Go tym rajdowym klimatem i Max, który ma no, zaledwie 18 lat, już ma pełny sezon w Mistrzostwach Europy. Jest tutaj z nami w Mikołajkach a więc tata Maxa, przed laty również świetny kierowca samochodów fabrycznych, więc w Mistrzostwach Europy przeprowadził się do Szkocji, gdzieś tam mieszka blisko swojego dziadka Jimmy'ego McRae'a. Ciekawostka ogromna jest, proszę Państwa, taka, że nikt ze słynnych kierowców rajdowych z klanu McRae nigdy nie startował w Polsce. Czy dla Maxa McRae start w naszym rajdzie będzie szczęśliwy, będzie początkiem jego wielkiej kariery rajdowej, a póki co triumfuje w tym pojedynku i pokonuje swoich rywali.